Witam drodzy widzowie, zobaczcie, jak wygląda moja szyba przednia. Mały włos i by było dzisiaj po pstrokatym, powiem wam. Tyle dobrze, że Megane dwójka ma mocne te szyby i w ogóle to jest mocny samochód. Bardzo mocny nawet bym powiedział. Bo gdybym jechał czymś innym, to może już bym był dzisiaj w kostnicy, powiem wam. Tak wygląda szyba z, ze spotkaniem z olbrzymią gałęzią z drzewa, która spadła mi prosto na maskę. A wiecie, zawsze się tego obawiałem, że mi, żeby mi gałęź nie spadła właśnie. I spadła. No, dobrze, że nie jeżdżę szybko. I dobrze, że, tak jak mówię, ten, ten samochód mój ma mocne, mocne, kurczę, te szyby. W ogóle jest mocne auto Megane dwa Renault. Ale no szyba cała do wymiany, jeszcze jakoś dowlokę się do domu. No, za bardzo też nie mogę, ale myślę, że jakoś dam radę, no bo wiecie, wziąć lawetę stąd. Zrobiłem zdjęcia na P Z U, ale to pewnie nic nie da. Ale mówię wam, że nigdy człowiek nie wie, kiedy jego godzina się zbliża. Tu sobie jechałem fajnie, trata tata, la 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 la, a nagle jeb! <laughs> Tu jest trochę szkła jeszcze. O, pozdrowionka i uważajcie na siebie, kurczę. Moi drodzy.